Cześć wszystkim, niedziela, godzina dwunasta zero zero i kolejny odcinek z tłustą sześćdziesiątką w roli głównej. Natomiast nie w roli głównej, bo już z sześćdziesiątki nic nie zostało, rozebrała się, ale dzisiaj chciałem Wam pokazać fajne rozwiązania, o których nie każdy wie i chcieliśmy jeszcze zajrzeć, skoro silnik był tak zaorany, w jakim stanie jest skrzynia i na samym początku opowiedzieć, że teraz przez miesiąc czasu co najmniej będzie cisza, dlatego że kompletujemy wszystkie graty, skończyliśmy E trzydzieści sześć dla widzów, skończyliśmy wiele innych, więc muszą chłopaki sobie chwilę odpocząć, a że termin mam do przyszłego roku, do marca, więc myślę, że zdążymy na pewno. Natomiast co? Zacznijmy od rozbierania, bo jest tego na pewno sporo i no, sporo musimy zrobić, ale wytłumaczę Wam to po drodze. Pierwszą ciekawostką, którą w dzisiejszym odcinku chcę opowiedzieć, a też chciałbym, żebyście zostali przez cały odcinek, bo i na końcu są fajne okazje i dużo fajnych rzeczy będzie się działo, dużo rzeczy omówię. Nie wiem, czy każdy z motoryzacyjnych świrów, oczywiście z ludzi, którzy na wsi pracują i zajmują się rolnictwem, każdy wie, ale bardzo modne rozwiązanie, które jest stosowane w ciągnikach, było stosowane w ciągnikach, ale nie tylko, ponieważ w samochodach też było stosowane, to jest ten element. I teraz każdy się zapyta, co to łysy jest. No, dużo osób wie, ci co nie wiedzą, wytłumaczę. Jest to zwolnica. Jeżeli spojrzycie sobie, Stasiu, spojrzysz, o, tu mamy miejsce, w którym jest to rozpędzane od strony ciągnika, a tu mamy miejsce, w którym jest to przekładane na koło. Do czego dążę? Zwolnica z samej zasady i z samej nazwy ma zwalniać, czyli poprzez przełożenia, które zaraz Wam wszystko pokażę, zwalnia nam obroty, zwiększając tym samym moment obrotowy. Widzicie, ile obrotów wykonujemy tutaj, a jak mało wykonujemy tutaj. Dążę do tego, że dzięki takim rozwiązaniom możemy pracować efektywniej i oczywiście to jest jeden z elementów, który powoduje to, że ciągniki typu Ursus C trzysta sześćdziesiąt, C trzysta trzydzieści i wiele innych nie są demonami prędkości, ale one tymi demonami nie mają być. One mają być silne, więc nie zawsze pięćdziesiąt koni oznacza, że coś jest słabego. Jeżeli ma na przykład sto, dwieście, trzysta newtonometrów, przez wszystkie rozwiązania techniczne i konstrukcyjne powoduje to, że ten traktor, ten ciągnik jest silny. Jak jest zbudowany? Rozkręćmy. Czyli co, jak ciągnik jest duży i ma duże śruby, to trzeba użyć dużego sprzętu? Nie no, bez jaj. <laughs> Aczkolwiek zdarza się, że trzeba i tak. Oczywiście możemy zauważyć charakterystyczną rzecz u nas na rynku, że niektóre śrubki są z innej parafii po latach, różne długości, różne rozmiary. No, ważne, żeby pasowało i dokręcało. No i okej, działało, działało.
Ach, ależ to jest piękne. No dobra, rozbierajmy dalej. Jeżeli ktoś się zastanawiał, skąd to wycie, jak się jedzie sześćdziesiątką, to są właśnie te proste zęby. Natomiast czy ktoś umiał to rozwalić kiedykolwiek? Nie słyszałem, chłopaki też nie słyszeli, aczkolwiek <laughs> może ktoś potrafił. Dobra, wszystko następne pościągajmy. Zatem chwila walki Łukasza i proszę bardzo. Tutaj mamy element, który wychodzi z dyfra, wchodzi nam tutaj w całość i poprzez mniejszą ilość zębów przekazywaną na większą ilość zębów zwalnia nam się, to jeszcze wchodzi w środek. I teraz modyfikację tego można też wprowadzać. Można znaleźć mniejsze ilości zębów, żeby szybciej nam się to wszystko kręciło, żeby ten V max był większy, więc w tą stronę też będziemy szli. Natomiast zobaczcie, jak to po trzydziestu czterdziestu latach pracy wygląda. No nieskalane niczym, niczym nieskalana twarz Sebusia spod sklepu, nie wiem. Generalnie nie dolega temu nic. Konstrukcja, która miała być do roboty i konstrukcja, która tak naprawdę w momencie, kiedy wymieniacie, czasami serwisujecie e, swoje ciągniki, no to służy dożywotnio. Biodegradacja następuje, wewnątrz nic się nie dzieje. Chciałbym zajrzeć jeszcze do skrzyni biegów, więc jeżeli ktoś się pyta, czym jest zwolnica, to to jest właśnie zwolnica i też mogliśmy spotkać ją w samochodach P R L-owskich. Mm, też gdzieś były montowane. Pamiętam, w którymś odcinku też gdzieś występowało, nie pamiętam w jakim aucie. Ktoś pamięta? Było gdzieś z tyłu, jakieś były zwolnice, ale nie pamiętam, czym to było. Dobra, zobaczmy skrzynię biegów, bo no, to jest kawał lochy, a to, to, to bardzo ciężką pracę przenosi.
Wbrew pozorom, szambo, jakie się wylało na początku ze skrzyni, które widzieliście, czyli woda wymieszana z olejem, wskazywało na możliwość uszkodzenia tej skrzyni, natomiast fizycznie okazało się, że poza normalnymi śladami zużycia, tutaj zobaczcie, no to już troszeczkę większe ślady zużycia. To jest normalne przy przepinaniu biegów. O, tutaj macie też. Jakby nie klasyfikuję tej skrzyni do wymiany, natomiast my jej nie chcemy e, z prostych przyczyn. Niesynchronizowania biegów. Założymy sobie taką, która już ma synchronizatory. No i też ze względu na wiele innych rozwiązań, które Wam będziemy pokazywali podczas. Więc tak to wygląda. Zobaczcie, to jest kolejny relikt, który mi imponuje, bo to jeździ, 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 ora, jeździ, ora, jeździ, zmieniać tylko olej, jak się przypomni, chyba że się woda dostanie i to wszystko, więc no, myślałem, że będzie tragedia. Tragedii nie ma. Na tym możemy zakończyć sekcję zwłok całkowitą naszej sześćdziesiątki, bo już mamy i zwolnice rozebrane, i skrzynię, i silnik, i wszystko inne, więc teraz tylko kompletować i składać od nowa. Myślę, że w następnych odcinkach zacznę od... No zacznijmy od motoru, bo tutaj już niektórzy mówią, że tyle koni, łysy, że to, to, to się nie da. No, niektórzy też mówili, że silnika z Ferrari nie da się złożyć, mając gruz pod tytułem kilka śrubek i, i zrób to sam. Natomiast dało się, więc tyle. No, mam nadzieję, że przybliżyłem po raz kolejny Wam troszeczkę agroświat, e, agrorozwiązania. Cieszę się, że coraz więcej widzów z tej dziedziny tutaj wchodzi, bo my też się tego uczymy. Znaczy ja się przede wszystkim tego uczę, bo moja ekipa no to wychowana w takich klimatach. Dla mnie to są zupełne nowości, a tym samym mogę się dzielić z Wami, widzami, którzy tego nie widzieli. Więc co, przejdźmy do podsumowania, czyli okazji. No i co, pamiętajcie, że czy ciągnik, czy samochód ubezpieczenie musi mieć, a więc jeżeli ktoś przespał temat, to do końca roku trwa promocja na mubi kropka p l. I teraz jeżeli ktoś nie wie, czym jest mubi kropka p l, wystarczy wejść sobie w opis filmu, tam jest specjalny link i teraz kiedy wejdziecie, i teraz na danej stronie wprowadzacie wszystkie dane wasze, wszystkie dane waszego pojazdu, szczegółowo, krok po kroku, ze szkodami, ze wszystkim. Klikacie oblicz, układa wam się składka od najniższej do najwyższej, ale jeżeli zdecydujecie się na zakup poprzez podany link w opisie dla miłośników, to na wasze konto wraca sto pięćdziesiąt złotych w ciągu kilku dni. A że już chyba nie tysiąca, kilkanaście tysięcy osób skorzystało z promocji, to chyba warto, bo zostało już tylko kilka miesięcy, więc klikajcie. Zatem jeżeli ktoś chce, żeby sto pięćdziesiąt złotych wróciło na jego konto i przeoszczędzić na zakupie polisy O C A C, to klikajcie. I teraz najważniejsze, czyli strefa okazji, a w niej cena od dwunastej dwadzieścia spada na bardzo fajny produkt, a mianowicie nowa seria Znaczy nowa seria. Seria od Grafita, czyli Grafit Pro. O. I mamy maszynę polerską, która już naprawdę będzie robić robotę. Zobaczcie, jak to wygląda. A do tego jeszcze jest jeden produkt, czyli nanopowłoka i cały zestaw do jej aplikacji. Więc myślę, że coś dla miłośników detailingu, bo jeżeli dobrze pamiętacie, to Miłośnicy Detailingu to jest taki kanał na YouTubie prowadzony przez moich zaprzyjaźnionych e, ludzi z Wrocławia i jest to mój kanał, bo to jest B M cztery K, więc dajcie im suba i oglądajcie, bo tam się wiele dzieje pożytecznych rzeczy, których ja tutaj nie miałbym nawet siły ani czasu robić. No i co? Tyle. Pamiętajcie, że została jeszcze już w niewielkim, bo nie tysięcznym nakładzie, a zostało kilkaset sztuk wyjątkowej walizki M cztery K Garage, tu Wam się wyświetla. Walizki stworzonej przeze mnie przy współpracy z Neo. Jest to tak naprawdę produkt, żeby zacząć przygodę z mechaniką pojazdową oraz, jeżeli nie wiecie i nie pamiętacie, była krótka seria i tu się zastanawiali niektórzy, o co chodzi, skonstruowanych narzędzi, elektronarzędzi, cały taki fajny zestaw do grzebania przy samochodzie, zaprojektowany też z moim udziałem, dlatego był brandowany i tego zostało sto parę sztuk, więc wszystkie linki macie w opisie, tu się Wam wszystko pokazuje. I tyle, ja uciekam, trzymajcie się. Chcecie być na bieżąco, subskrybujcie sześćdziesiąt, tak jak najbardziej będzie bardzo dużo odcinków, ale teraz musimy chwilę, tak jak powiedziałem na samym początku, odsapnąć i widzimy się w następnych odcinkach, więc uciekam, trzymajcie się, cześć. trzy, dwa, jeden, zero, zaczynamy. Wąs nie jednym jajem trząs.